What do you think you're doing?
Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku i zapraszam do oglądania. A, to jest ten, Leonardo, fajnie. To dam mu, mu stronę kodeksu.
Ezio, thank God you're all right. This madness with the Medici and the Pazzi. Is this why you pursued Francesco?
Not exactly.
Well, whatever your reasons, the city's safe again thanks to you. Now tell me, how may I be of service? Ah, another page. Aha, it's a similar cipher to the last one. This won't take long.
Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że ten Leonardo da Vinci zachowuje się tak, jakby wypijał z trzy litry kawy dziennie.
Interesting. Hmm. Indeed. I see. It's another blade design for delivering poison.
Ło, fajnie, zatrute ostrze.
Can you build it?
See, it won't take very long. I just need to find a way to hollow out the blade without sacrificing the...
<laughs> It's all right, Leonardo. Just do what you need to do.
I będzie zatrute ostrze, które działa w taki sposób, że wkuwamy się w przeciwnika.
All done. I filled your blade with a bit of poison to start with. Should you run out, just visit a doctor.
Poison? From a doctor?
In high enough doses, that which cures can kill.
I am in your debt once more, my friend.
Ciście, ciszej bądźcie, bo ja chcę tutaj wyjaśnić, jak to działa.
Anytime, Ezio. Anytime.
Działa to w taki sposób, że na przykład zakradamy się do naszego głównego celu. Jeżeli byśmy go normalnie zabili ukrytym ostrzem, to by od razu się wszyscy rzucili, ale tak to tak jakby wbijemy to ostrze w niego, nie zabijemy go od razu i tylko taką truciznę w niego puścimy, on się tam zacznie błąkać, rzucać się na wszystkich, my się oddalimy spokojnie, aż on w końcu umrze. No. Nie wiem, może nie będę wam go te, tego teraz pokazywać. Na przykład dobrze jest używać, że siedzimy sobie na ławce, jakiś cel przychodzi i my go wtedy tym łoszczem jeb. Dobra, nieważne. Naciśnij, naciśnij co? Jakieś dziwne obrazki tam są, nieważne. Odbędź szybką podróż do wcześniej wybranego miejsca. Wow, jest tu coś takiego. Szybka podróż? Serio? Szczerze to ja nie wiedziałem, że to jest coś takiego. A chyba, że to działa, no. Nie, nie wiem. Weź to. Chyba musimy tam jednak pobiec. Bo do Monteriggioni mamy chyba iść. Yy, tak myślę przynajmniej. A szybka podróż to chyba działa na ten sposób, że na przykład od miasta do miasta. Jest tu coś? A nie, że z punktu jakiegoś w mieście na przykład do bramy.
Patrzę, czy tu nie ma żadnych skrzynek, bo często właśnie w takich miejscach są. A powinno tu coś być. I chyba jest. Jest, jest. A nic bierzemy. Ale to wygląda jak jakiś grobowiec. Nie, to nie jest grobowiec. Ile florenów? Prawie trzysta. No, super. Może być. Taka suma mnie na razie trochę zadowala. Nie mówię, że w pełni. W pełni to by mnie zadowoliło, jakby to było z tysiąc. Ale chyba nie ma takich skrzynek. Przynajmniej nie w mieście. Ale co ja tam wiem. Nigdy jakoś ich yy, nie kolekcjonowałem. Tu, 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 tu. Jak nie mam na razie o czym mówić, to wspomnę, że w linku macie, macie prawdopodobnie reflink, jeżeli nie zapomnę y, go wrzucić, do takiej darmowej gry hazardowej, przeglądarkowej. Y, jak się zarejestrujecie i potwierdzicie y, maila, którego dostaniecie z rejestracją, to dostanę cztery pięćdziesiąt. I będzie fajnie, bo będę mógł sobie kupić na przykład y, puszkę coli, żeby mieć co pić podczas nagrywania, albo sobie odłożę i kupię nową myszkę. I nie będzie mi się czasami zacinała podczas nagrania i będzie lepsza jakość i będzie fajnie. No. To się zareklamowałem, hajs się musi zgadzać. No. Niestety jeszcze nikt mi się nie zarejestrował z tego linka. No, niestety. Ale jak to zrobisz, to wiedz, że cię bardzo lubię. Ludziu, który to oglądasz, widzu, cokolwiek, osobo. Nieważne. Synchronizujemy i lecimy do Monteriggioni. Chyba Monteriggioni. Nie jestem pewny. siedemnaście z siedemdziesięciu trzech. What? A o to chodzi, szybka podróż. No to ja chcę tam iść. Za sto florenów was pojebało. Dobra, idę. Co mam zrobić? Tak będzie szybciej. A jak się ładuje, to ja się trochę rozprostowałem w jakości.
I może zajrzymy do Kowala, zobaczymy, co u niego nowego jest, bo zazwyczaj jest tak, że e, nowe, te, te nowe, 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 jak to się cholera nazywa? Zapomniałem, jak to się w ogóle... E, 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 e. Nowy ten rozdział to zazwyczaj jest... E, no to, to da mi więcej. E, to zazwyczaj jest e, nowe itemu Kowala. Się zwiesiłem. Dobra. Kurde, ciągle zapominam, żeby shiftem tutaj cofać, a nie escape'em, bo escape'em wchodzimy w ogóle. Wartość montażu wzrasta tysiąc sto piętnaście. What? To jest zamiast tamtych obrazów mogę sobie odłożyć kasę i więcej E Q teraz kupić. W ogóle E Q. Jakbym grał w jakiegoś Metina czy inne M M O. Gadam. Miecz kapitański sobie chyba będziemy chcieli kupić. Lub to. Albo florencki bułat sobie kupimy, jak hajs będziemy mieli. Tylko że on kosztuje pięć tysięcy. A ja mam ponad pięć tysięcy w willi. Fajnie. To idę po to. Sobie kupię i zrobimy kolejną misję. Tak, tak będzie. Gdzie to było? Chyba tu. Oh yeah. Dobrze myślałem. Zbieraj to. Mamy sześć i pół kafla. Więc y, podbiegniemy sobie szybko do kowala. A tą walić przez arenę. Przebiegniemy. Ło. O, nawet życia nie straciłem. He. Dzień dobry. Ja bym chciał kupić e, florencki bułat. Poproszę, razy jeden. Shiftem cofniemy. Nie kupuję tych małych broni, ponieważ takich nawet nie używam. Więc nie wiem, po co miałbym je kupywać w ogóle. Yy, ale co my tu jeszcze mamy? Amunicja. Dobrze, to rzucamy. Stać mnie? Stać mnie. Kupię. Co tam? One się przydają. I zbroja. I to za rękawie. A dziesięć tysięcy! Pojebało.
A pleasure. Do come again.
Ja. dziesięć kafli to będziemy sporo czasu zbierać. Wzrasta dwieście sześćdziesiąt. Miło. Dobra, idziemy teraz po tą misję.
Ono pewnie i tak na dole będzie. No jak?
Ezio! <laughs> Come in, come in! To what do we owe the honor?
Ło, patrz, ile tu mamy. Nie, nie chcę tego się teraz w to bawić. Powrót. I co to jest za gwiazdka jakaś? What the fuck? Sankt... Sanktuarium jest. Tak.
I've been sent from Firenze by Il Magnifico to attend to some unfinished business. I'm looking for Jacopo de Pazzi.
Ha! Who isn't? We've been at it for days.
And perhaps what I carry will help us both. A list of his co-conspirators. One of them will talk before he dies.
Excellent. These men are sure to lack Jacopo's resources, which means they will be easier to find. I will put my scouts to it at once.
I appreciate the help, Uncle. I've got something else for you as well. More codex pages.
Ah, let's see what we can learn. What is this? What prophet?
What did you find, Uncle?
Just another damn mystery. The text here roughly translates to only the prophet may open it. There's reference to two pieces of Eden, but these pages offer no answers, Nipote. At least, not on their own. You must find more.
We'll have to save it for another day, Uncle. I have a mission to attend to.
As you wish. Now, if you hope to defeat these bastardi, I will need to teach you a few things. Meet me on the practice field.
Ło, to jeszcze jakieś rzecz możemy się nauczyć? Nie pamiętałem tego nawet. Może coś fajnego.
All right, Ezio. You're familiar with counterattacking, but what happens when your enemy is as well?
I don't usually give them the opportunity.
Tough talk offers little protection against Templar steel.
Then by all means, Maestro, teach me what to do.
Now dodge. Ah, hurry up and die! I'm getting thirsty!
Bene, bene. Now do it again. Much better. One last time now.
Bravo!
No, uniki są dość przydatne. No dawaj. A ja to już umiałem to wykonywać, lol.
Let's see it another time.
A w ogóle ten miecz jego leży. Ej, no to nie było miłe.
Figlio di Troia! Enjoy the ride down to hell!
Z takim jakimś szybkim ciosem. A nie mocnym.
Just one more time, Ezio.
No dawaj, dawaj milordzie.
Auć. No czemu nie? Dobrze.
Magnifico! Once again, you exceed my expectations.
Signore, we found Jacopo's men, and they wait your word to strike.
Relay the following. No man moves until they have spoken with Ezio. Intesi?
It will be done.
Go, Ezio. Visit with my mercenaries in the countryside. See if Jacopo's lackeys won't lead you to him, but be careful. They will be expecting you.
Okej, spoko. Dostałem tysiąc, to może podejdziemy sobie przy okazji do y, tego kolesia, co tutaj nam ubranie kolorowo. Który to był? Ten? Chyba? Ten? Może jakiś nowy kolor masz, ziom? Y, toskański żar, toskański szmaragd, toskańska miedź, toskańska ochra. Szczerze to nie wiem, czy sobie któryś wziąć, czy nie. Szmaragd całkiem fajnie się wydaje. Yy, będziemy może dziwnym asasynem. Znowu kasę wydają jakieś głupoty, ale co tam. Czemu nie? Tam zabramy.
Oh, thank you. Till next time, sir.
Ja dziwnie wyglądam. Nieważne. Z drogi. Ziomek. Idziemy się spotkać z jego ludźmi. Nie wiem, jak to jest daleko. Sprawdzę sobie na mapie. No, kawałek. To sobie kunia weźmiemy. Żeby nam ładnie patatają. Ten strój kojarzy mi się z takimi pustymi klimatami. Do Toskanii. Tak, chcę iść do Toskanii. Ale i tak najlepszy jest chyba ten czarny strój. Czemu do cholery jestem bezpoznawany? Grobowiec asasynów, ja tam chcę, tak bardzo chcę. A ja tu mam kilka misji, kurde. I co tu teraz robić? Żadnego punktu synchronizacyjnego, nic. Chwila. A więc tak. Mamy jedną misję główną, udamy się do niej. A w następnym odcinku na początku postaramy się yy, postaramy się zrobić grobowiec asasynów. Tu, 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 tu. Czy oni mnie nawet nie zauważyli? No spoko, jak sobie tam chcą. Ich sprawa. Ja im nie każę im mnie ścigać. Dla mnie to tam lepiej. Ej, czemu to są trzy misje? What? What? No, poczekaj to. Trzy misje. Cztery. Może jeszcze z dziesięć. No jakbym nie miał co robić. Gdzie ci twoi ludzie są? Czy twoi ludzie to jeden człowiek? What?
Ah, there you are. Listen, we've found Stefano da Bagnone. Just follow this road and it'll bring you to the abbey where he's taken refuge. Wait, before you go, take these. You can use them to create a distraction.
O, bomby dymne chyba, z tego co pamiętam.
My thanks, friend.
Czy dobrze mówiłem, że to będą... Tak, petardy dymne.
Isn't that dangerous?
I ludzie, czekajcie na mnie, ja chcę z wami iść. Petardy dymne ogłuszają i oślepiają moich przeciwników. Dobrze wiedzieć. Ezio. No tu nie wychodź z szyku. Dobra, wal to. What, jacy strażnicy mogą być? Serio? No co, on mi spieprzał, czy co? Bo nie czaję. Żebym go zabić, zanim schroni się w opactwie. Ale ja chcę wiedzieć najpierw. O, chyba widzę. Bo tutaj jest kolejny, kolejny ten symbol. To jest pióro. Pióro też mogę wziąć. Nie powiem, że nie. Chociaż i tak wszystkich nie zbiorę. Wiem na sto procent. O, mamy symbol. Sobie w tym odcinku zrobimy symbol.
It's getting easier and easier to hack into Abstergo's mainframe. It's like I know what data I'm looking for. I've already lived it.
Zrobimy sobie symbol w tym odcinku, a w kolejnym odcinku zabijemy sobie tego tam kolesia. Jego rozwarta paszcza niesie pocałunek śmierci. What? Yy, prowadząc młodych na spotkanie końca.
Yy, gdzie ognie tryskały z gardzieli wykupali oczy swe? Gdzie ognie tryskały z gardzieli wykłuwali oczy swe? What the fuck? To nie. Tobie wszystko, kurde. Zdjęcia. O jeb, jeb. No serio nie wiem, o co chodzi. Gdzie ognie tryskały z gardzieli wykuwali oczy swe. Kuń. Za cholerę nie wiem, o co w tym chodzi. Może tego kolesia. Robimy wszędzie foty, w końcu się uda. Przynajmniej mam taką nadzieję. A tam coś jest. A to ja mam znaleźć takie coś, czaję. Wytyfy. A obczajcie to, tą minę. Na tym powiększeniu. Ten potwór nie pochodzi od człowieka. To. Nie pochodzi od człowieka. Nie pochodzi od człowieka. Jak? To. Żyjemy. O, to coś. W ogóle B dwa. Mam jakieś cyfry na sobie. O, jest. Kod materialny. Znaleziono kod dostępu. Że co to mi wiele powiedzieli. Odtwórz wszystkie. Aha, no super. Dobra, szybko trzeba kończyć. Dobra. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się do kolejnych odcinków. No i pa pa.